Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziesty szósty lipiec. A co jest dwudziestego szóstego lipca? Są moje imieniny. W związku z tym dzisiaj e, mam nadzieję, że uda mi się gdzieś pojechać, coś fajnego zobaczyć, bo taki plan mam właśnie na te moje imieniny. Oczywiście na rowerze, a co z tego wyniknie, no to zobaczymy w praniu, jak dzień się potoczy. Zapraszam. Jadę w tym momencie do biblioteki w Krakowie, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu rekomendowałam Wam książkę Dzieje kanibalizmu. Ja oczywiście tą książkę sobie przeczytałam, jest bardzo ciekawa, trochę taka mrożąca krew w żyłach, ale przejdźmy do konkretów. Ja tę książkę wypożyczyłam chyba z trzy czy cztery miesiące temu, jakoś na wiosnę to będzie z grubsza. I jej do tej pory nie oddałam. I dostałam wezwanie, że muszę oddać już tą książkę, bo inaczej y, przejdzie to wszystko, bo tam mam oczywiście opłatę do, do zapłacenia za opóźniony termin zwrotu. No i generalnie muszę oddać tę książkę, bo inaczej dostanę, no nie wiem, wkroczy firma windykacyjna i ściągnie po prostu ze mnie tę opłatę. Tak biblioteka w Krakowie główna działa. I problem polega na tym, że biblioteka jest do piętnastego sierpnia zamknięta. Ja to wezwanie dostałam dzień przed tym, jak wyjeżdżałam nad morze z rodziną i nie zdążyłam tego załatwić najzwyczajniej w świecie. Natomiast z kolei do piętnastego sierpnia na Plantach działa taki lotny oddział tej biblioteki w plenerze, gdzie mają generalnie takie rowery cargo postawione i można tam pooddawać te książki, czy też podobno coś wypożyczyć. Nie wiem do końca, jak to działa. Jeszcze w międzyczasie kartę od biblioteki zgubiłam. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebna do oddania. Chyba do oddania nie jest potrzebna, bo oni tylko skanują kod, który jest naklejony na książce. No i Wam pokażę, jak wygląda taka lotna biblioteka w Krakowie. Jedziemy do lotnej biblioteki, tak to się nazywa. I powiem Wam, że jadąc w samochodzie pomyślałam sobie o ciekawym challenge'u, który mógłby się pojawić na kanale na cztery i pół tysiąca subskrypcji na moim kanale. Challenge jest bardzo fajny, ale o tym Wam powiem za chwilę, jak gdzieś się zatrzymam.
Doszłam do wniosku, że nie ma co marnować dnia i czasu. W związku z tym jadę jeszcze na basen. A po basenie pokażę Wam, jakie sobie prezenciki kupiłam na imieniny, bo niestety, ale wszyscy o mnie zapomnieli. To znaczy, nie mam na myśli tutaj moich rodziców, ale konkretnie moją drugą połówkę. Także lecimy na basen. A propos challenge'u, to mam taki pomysł, żeby na cztery i pół tysiąca subskrypcji zrobić coś fajnego i zarazem śmiesznego. I przyszła mi na myśl po wypiciu w zasadzie przedwczoraj piwa Piwna Mila, żeby zrobić na cztery i pół tysiąca subskrypcji właśnie taki bieg Piwna Mila. To znaczy mila ma tysiąc sześćset kilometrów. Ja co czterysta metrów będę pić piwo, powiedzmy w takich gabarytach trzystu trzydziestu mililitrów, żeby nie było pięćset, bo chyba bym złapała wtedy bardzo szybko zgona. I generalnie yy, zobaczymy, jak mi pójdzie ogólnie rzecz biorąc yy, ten challenge. I na sam koniec challenge'u, jak już wypiję ostatnie piwo, yy, to myślę, że na Nintendo Switch zagram w Splatoon i zobaczymy wtedy, jak będzie u mnie z koordynacją i celowością w baloniki. Może się wtedy okaże, że generalnie pobiję jakiś swój życiowy rekord. Także jeśli Wam się podoba tego typu challenge, to dawajcie łapki w górę, komentujcie. No i oczywiście osoby, które nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji kanału, bo jak się pojawi cztery i pół tysiąca subskrypcji, to ruszamy z takim challenge'em i ogólnie doszłam do wniosku, że challenge od czterech i pół tysiąca subskrypcji będą się pojawiać co tysiąc subskrypcji. Także myślę, że warto. A teraz takie imieninowe dobrości piwne. Tutaj jest z piwnego podziemia, podziemia piwo pszeniczne z cytrynką. Nazywa się Summer Freak Out. Bardzo fajna etykieta, bardzo mi się podoba naprawdę. A tu jest z browaru chmielnego Dom Witbier. Nie wiem, czy dobrze to wymówiłam, pewnie źle, bo ja mam z wymową problem. W każdym razie to również jest odmiana piwa pszenicznego i również bardzo fajna etykieta.
Jeszcze jaki prezencik sobie zrobiłam na imieniny. Zakupiłam taką oto książkę Afronauci. A widać, widać, kurde, coś słabo. O, jest, Afronauci. I jest to generalnie książka, yy, reportaż o Edwardzie yy, Mukuce Nkoloso, który był twórcą Zambijskiej Akademii Kosmicznej, bo w Zambii również pojawił się pomysł, aby wylecieć na Księżyc. I oprócz tego we Flying Tiger, jak tam widzieliście, wchodziłam do tego sklepiku. A, zakupiłam takie ananasowe serweteczki do kuchni i sobie pantofelki do łażenia po domu, także nie wiem, czy Wam będę pokazywać, no ale coś takiego ogólnie rzecz biorąc, żeby sobie chodzić po domku wygodnie, bo teraz łażę w kroksikach takich oto, więc myślę, że to jest lepsza opcja. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was do zwiedzenia miasteczka Inkspace i zobaczymy sobie, co tu mamy ciekawego, co możemy robić w tym miasteczku. Jak widzicie, ono bardzo fajnie wygląda. I w związku z tym zapraszam Was na takiego szybkiego tura. Jako że ja uwielbiam jedzenie, zaczniemy sobie tutaj od kwestii jedzeniowych. Oczywiście ja jestem na samym początku, więc niestety nie mamy żadnego bileciku, żeby sobie mm, co, cokolwiek zamówić, ale jak widzicie, yy, możemy tu zamówić różne jedzonko, jakieś coś a la hot dogi, ale jakieś gofry takie bardziej wypasione, także całkiem przyjemnie. W ogóle mega fajnie jest ta gra zrobiona, że w każdym miejscu, do którego idziemy, na przykład tak jak tutaj z jedzeniem, jakiś y, pan krab nas y, obsługuje, także jest to po prostu mega fajne. I tutaj już nam się za-, zaczynają różnego rodzaju sklepy. I generalnie te sklepy y, mają, o widać mnie, hello, y, mają różny przedział cenowy. To znaczy są sklepy tak naprawdę podzielone tematycznie. Tutaj mamy koszulki, w kolejnym będziemy mieć buty i w następnym bodajże broń i w jeszcze jednym spodnie, także taki jest podział. Na razie nic nie możemy kupić z tego względu, że ja nie mam żadnych funduszy, także trochę taka lipa. Tak jak Wam mówiłam, tutaj jest sklep z butami. Przepraszam, przepraszam. Tutaj jest, z czym tutaj jest sklep? Już nie pamiętam. Chyba z czapkami jakimiś. A tu mamy sklep z bronią. Yy, oczywiście możemy również wchodzić w interakcję z różnymi rzeczami, które tutaj są. Yy, I możemy na przykład zrobić sobie jakiś rysunek i wrzucić go do sieci. No i spróbujemy coś teraz narysować. Co prawda nie wiem, jak mi to wyjdzie. Cokolwiek, jak widzicie, możemy sobie porysować i oczywiście to wszystko opublikować. Ja na razie tego rysować nie będę i nie będę publikować, bo muszę nieco lepiej yy, no, nad tym popracować najzwyczajniej. Yy, tak, tutaj możemy jakąś poradę otrzymać. Kurczę, było też gdzieś napisane, że można mm, gdzieś dostać pracę. Znaczy tam na początku yy, nas, yy, mówili nam, że możemy gdzieś pracować. Teraz tak, ja tutaj nie mogę skakać, tam jest yy, teren niestety zamknięty. I cóż, tutaj dalej y, znajduje się miejsce, gdzie możemy sobie lokalnie grać z innymi osobami. A z kolei tutaj mamy maszynę, w którą y, możemy sobie zagrać. Zupełnie szczerze powiem Wam, że nie kumam tej maszyny tutaj i nie wiem, o co chodzi. Generalnie pojawia się jakaś muzyczka, może Wam pokażę. Znowu ja, hello. Y, widzicie, pojawia się y, muzyczka, daję na przykład play i, i okej, jak... Nie wiem, no nie wiem kompletnie, o co w tym chodzi za bardzo. Jeszcze tego nie obczaiłam, może potrzebuję ciut więcej czasu. I w zasadzie jeśli chodzi o miasteczko i zwiedzanie, to tyle. Aha, jeszcze jedna jest tu fajna rzecz. Może uda mi się zamówić amiibo ze Splatoona i podejrzewam, że właśnie wtedy to amiibo pojawia się tutaj w takim centralnym miejscu. Fajnie by było, jakby mi się udało takie dostać, no ale to zobaczymy, czy, czy w ogóle uda mi się skądś ściągnąć i czy jest to dostępne w Polsce, czy też muszę zamawiać przez jakiegoś Amazona. Moi drodzy, jeśli chodzi o zwiedzanie InkSpace, to na tyle. W kolejnym odcinku będziemy już normalnie grać. Myślę, że jakąś sobie zagramy bitwę, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Dzięki wielkie.